Zadanie z tematu liczby niewymierne. Mamy wskazać, czy podane liczby są niewymierne. Więc zaczynamy od pierwszej liczby. Już omawialiśmy w ćwiczeniu pierwszym, kiedy liczba jest niewymierna. No to niewymierna jest wtedy, kiedy zawiera pierwiastek, z którego nie da się wyciągnąć liczby całkowitej. No i tak samo będzie też w tych działaniach, bo jeżeli tutaj mamy 3 pierwiastka z 6, a pierwiastek z 6 jest pierwiastkiem liczbą niewymierną, z której nie wyciągniemy liczby całkowitej, więc to będzie liczba niewymierna. Więc tutaj sobie jako odpowiedź wpiszemy te, które są niewymierne. W kolejnym przykładzie mamy tutaj też pierwiastek, ale tutaj już jest pierwiastek, z którego wyciągniemy liczbę całkowitą, bo pierwiastek z 9 to jest 3, więc jeżeli możemy tutaj policzyć wynik i wyjdzie nam ten wynik jako liczba całkowita bądź ułamek i nie będzie tutaj pierwiastka takiego, z którego nie wyciągniemy liczby całkowitej, no to jest to liczba wymierna. Kolejny przykład, to też tutaj szukamy takich pierwiastków, czy są takie, z których nie wyciągniemy tej liczby całkowitej, no bo z 16 wyciągniemy czwórkę, natomiast z 14 nie wyciągniemy liczby całkowitej, więc ten pierwiastek tutaj zostanie. Stąd jest to liczba niewymierna. W kolejnym przykładzie też zawsze zwracamy uwagę na te pierwiastki, czy z nich wyciągniemy liczby całkowite, czy nie. Pierwiastek z 4 to jest 2, więc to jest liczba wymierna, natomiast pierwiastek z 121 to jest 11, więc też jest to liczba wymierna, więc nie ma tutaj takich pierwiastków, z których nie wyciągniemy liczby całkowitej, więc będzie to liczba wymierna, to x. W kolejnym przykładzie patrzymy na pierwiastek trzeciego stopnia z 9, czy tutaj możemy z tego wyciągnąć liczbę całkowitą. No nie da się, bo pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to jest 2, a pierwiastek trzeciego stopnia z 27 to już by było 3, więc tutaj nie wyciągniemy liczby całkowitej, więc to będzie kolejna niewymierna. No i ta ostatnia tutaj, no to pierwiastek trzeciego stopnia z 27 to jest 3, więc jeżeli tutaj możemy zastąpić ten pierwiastek liczbą, to da tutaj się ładnie wynik obliczyć, który ten wynik nie będzie zawierał żadnych pierwiastków, bo tutaj będzie po prostu 6 razy 3, czyli 2, czyli 18 i do 18 dodamy 15 i uzyskamy liczbę wymierną. Czyli niewymierne to będą te liczby w przykładzie A, C i E, a pozostałe będą wymierne.